Witaj. Zrelaksuj się i zapraszam Cię do wysłuchania tego materiału. Powstał on z inspiracji koniunkcją Jowisz-Neptun. Długo zastanawiałem się, jak mam ją ująć słowami. W jaki sposób mam oddać magię tej energii, która nadchodzi, a której kumulacja jest dwunastego kwietnia. I powstał oto ten tekst. Astrologia jest tylko narzędziem, tak jak ego jest narzędziem. Pamiętajmy o tym. Koniunkcja Jowisz-Neptun jest poza umysłem, nawet tym najwyższym. Koniunkcja Jowisz-Neptun jest więc nie do ujęcia słowami. Astrologia pobudza umysł, ale nie można doprowadzić, by powzięła umysł. Ma ona w zasadzie znaczenie tylko na pewnym poziomie wibracji. Może służyć do wzrostu, ale wyższa prawda wykracza poza umysł, a więc również poza astrologię. Astrologia jest bramą. Przekroczenie tej bramy to również zdanie sobie sprawy, że w istocie rzeczy brama też jest iluzją. Kiedy wchodzimy w obecność, kiedy przekraczamy umysł i wszystkie jego sztuczki, jednym z nich jest na przykład lęk, ale tylko dlatego, że umysł dorobił sobie historię do lęku. Lęk to lęk. Po prostu jest. Kiedy przekraczamy lęk przed tu i teraz, kiedy ufamy, że tu i teraz jest bezpieczne, w tej chwili jesteś przecież bezpieczny. Jesteś wieczny. Nie można ciebie zabić, nie można ciebie zniszczyć. Pozwól sobie czuć. I cokolwiek czujesz, obejmij bezpieczeństwem. Każda twoja emocja jest bezpieczna. Każda zasługuje na bezpieczeństwo. Tu i teraz jesteś zaopiekowany. W tym momencie jesteś bezpieczny. W tym momencie jesteś wystarczający. W tym momencie jesteś miłością. Pozwól sobie. W tym momencie jesteś kompletny. W tym momencie jesteś wszystkim.
W tym momencie jesteś pełnią. W tym momencie jesteś. Bądź. Doświadcz tych słów poza umysłem. Czuj je i bądź. Pamiętasz piosenkę Pocałuj noc Varius Manx? Spróbuj choć raz odsłonić twarz i spojrzeć prosto w słońce. Zachwycić się, po prostu tak i wzruszyć jak najmocniej. Nie bój się bać. Gdy chcesz, to płacz. Idź szukać wiatru w polu. Pocałuj noc w najwyższą z gwiazd. Zapomnij się i tańcz. Jak pięknie słowa przypominają w niej o tu i teraz. Poczuj ten moment. Pozwól sobie na pogłębienie tu i teraz. Poczuj tu i teraz. Popatrz dookoła siebie. Co cię otacza? Co widzisz przed sobą? Co czujesz, gdy skupiasz się na tym, co widzisz przed sobą? Pobądź z tym uczuciem. Jakie by ono nie było, zaproś je. Zaproś więcej tego uczucia. Obejmij je i pozwól mu być. Nie ma złych uczuć. Nie ma niewłaściwych uczuć. Nie ma negatywnych uczuć. Nie ma prawidłowych uczuć. Każde po prostu jest. Niech więc będzie to uczucie z tobą. A jeśli zapragniesz je zmienić, to możesz. Pierw jednak zaproś je. Zaproś je w pełni. Zaproś więcej tego uczucia, a następnie je uwolnij. Daj też obecność dźwiękom. Co słyszysz? Nawet cisza ma dźwięk.
A jak z twoimi dłońmi? Co czujesz w swoich dłoniach? Jest tam tyle drgań, tyle życia, a wewnątrz nich przepływa krew. Teraz jest oknem do wieczności. Wszystko to, co dzieje się na świecie, jest iluzją. Wszystko to, co nas otacza, jest iluzją. Cała historia twojego życia jest iluzją wobec potęgi teraz. A co czujesz w sercu? Poczuj swe serce. Obejmij je takim, jakie jest. Może czujesz się jak mała dziewczynka lub mały chłopiec. Może zmęczony. Może niekochany. Może czujesz się samotny. A może zagubiony. A może twoje serce boi się otworzyć. Jeśli wewnątrz ciebie jest jakaś rana, to obejrzyj ją z boku. Pokochaj to zranione dziecko w tobie. Pokochaj siebie. Zasługujesz. Nie musisz spełnić żadnych warunków. Kochaj siebie. Zasługujesz na miłość. Poczuj powietrze, którym oddychasz przez nos. Poczuj jego temperaturę, dźwięk oddechu, głębokość wdechu. Z każdym wdechem czujesz coraz większą ulgę. Jest ci lepiej. Każdy oddech powoduje, że czujesz się bezpieczniej. Wdychasz miłość. Wdychasz bezpieczeństwo. Wdychasz Boga. Wdychasz źródło. Ono cię wypełnia. Każdą komórkę twojego ciała.
Pozwól sobie na błogosławieństwo. Zasługujesz na błogosławieństwo. Pozwól sobie na ulgę. Pozwól sobie na miłość. I poproś najwyższe dobro o pełne objęcie. Wszyscy zasługujemy na uzdrowienie. Wszyscy zasługujemy na niebo. Wszyscy zasługujemy na dobro. Poczuj więc dobro w sobie, bo jesteś dobrem. Jak czuje się dobro? Jak wygląda dobro? Jak zachowuje się dobro? Jak mówi dobro? Jak słucha dobro? Jak jest dobro? Wybacz sobie, wybacz innym, kochaj siebie, kochaj innych i bądź. Bóg jest wszędzie. Bóg jest zawsze. Bóg jest tutaj. Bóg jest w tobie. Zasługujesz na cud bycia. Zasługujesz na obfitość. Zasługujesz na miłość. Zasługujesz na radość. Zasługujesz na bezpieczeństwo. Bądź szczęśliwy. Bądź szczęśliwa.